Od dawna chodził mi po głowie pewien pomysł, jeżeli chodzi o Infraction, ale nie tylko. W zasadzie jeżeli chodzi o modele zdalnie sterowane w ogóle, no głównie bashery, mianowicie, że nie wykorzystuję, ale chyba głównie jeszcze onroady. No zobaczymy, może nie tylko. Wydaje mi się, że nie wykorzystujemy, albo ja nie jestem tego świadomy, bo nie widzę, żeby ktoś to robił w jakiś taki zmyślny sposób. Nie wykorzystujemy, wydaje mi się, tej prędkości, którą uzyskujemy do i przepływu powietrza do chłodzenia. I postanowiłem, że sprawdzę to w infrze, no bo tutaj prędkości są znaczne, mało jest syfu, powiedzmy, tu nie ma błota, nie wiem, żwiru i tak dalej, kamyczków, które gdzieś tam mogą trochę w takiej akcji przeszkadzać. Natomiast wiadomo, że mamy tutaj dobre chłodzenie, bo to są Thunderosy, to są odrzutowe, że tak powiem, silniki, ale i tak zawsze tutaj tego chłodzenia będzie za mało i tak fajnie było dać dwa na silnik i tak dalej. Potem jest zapotrzebowanie na prąd, a to wszystko pod spodem się de facto kisi, no bo ponieważ jak zamkniemy to tą fajną budą, no to jeszcze jak będzie to, ja akurat nie mam tu żadnych upgrade'ów, ale jak dodamy jeszcze fendery, jeszcze wypełnienia tych przestrzeni pustych, to w ogóle to jest zamknięta puszka. Dlatego wydaje mi się, że warto by wykorzystać wloty powietrza, które tutaj zdecydowanie mogą bez szkody na wyglądzie praktycznie sprawić, że dopływ świeżego powietrza, czasem chłodnego, jak jest zimno na dworze, będzie zdecydowanie lepszy i te wentylatory tam nie będą mieliły tego, co jest zamknięte pod budą, ewentualnie dostanie się szczelinami, tylko będą miały świeży dopływ. I teraz tak, pierwsze co zrobiłem, to zobaczcie tutaj, normalnie, tu są takie, to nie jest wycięte, tu są takie naklejeczki, to jest pełne. Przed chwilką to wyciąłem, te wloty powietrza i już tymi wlotami, jak tak sobie podmuchałem, no to oczywiście logiczne jest, że tam będzie napływało świeże powietrze. Dzisiaj zimne powietrze, tym lepiej. Akurat tu jest umiejscowiony silnik, tu jest umiejscowiony regiel, więc one są w bardzo dobrym miejscu. Dodatkowo stwierdziłem, że jednak tutaj <clears throat> wytnę. Nie wyszło mi to na razie idealnie równo, także powiększając będę musiał sobie wycentrować, tak żeby mieściło się w obrysie tych świateł. Tutaj centralnie dwa otwory i jeszcze lepiej, jak tak dmuchałem w to, to jeszcze więcej powietrza. Też na dobrym, że tak powiem, na dobrej wysokości, bo to nie jest tutaj na wysokości tego, zresztą zaraz jeszcze to sprawdzę, ale nie jest tu na wysokości tego, o, tu jest przepływ, nie jest na wysokości tej pianki, także przepływ powietrza jak najbardziej będzie. No i wydaje mi się, że już takie dwie Drobne modyfikacje, a szczególnie drobną jest to i myślę, że fajną i bezkosztowe, sprawią, że przepływ powietrza będzie lepszy. Będę sobie to testował i dalej będę, powiedzmy, ciął budę, kusi mnie, żeby gdzieś tam zrobić coś z tyłu, tak, ewentualnie no można w przedniej szybie, ale na razie takie mniej inwazyjne rzeczy chciałem zrobić. Przy okazji <laughs> mam tutaj niezniszczalne na razie założone koła od Forzy, HPI Forza. Upalałem X-Rayem GTXE i zjechałem je na zero, ale teraz je skończę w Infractionie. Setup, cały czas jeździłem na Punchu czwórce, zmieniłem sobie na szóstkę. Timing jest podniesiony, wiadomo, potem na 7.4 i tutaj gdzieś troszeczkę więcej hamulca, ale hamulcem sobie steruję oczywiście apką. Tutaj mam Power HD S25. Zmieniłem zalanie. Żebym ja teraz pamiętał, jak mam tutaj zalanego, ale sprawdzę to i Wam powiem, bo mam okolice 300 tysięcy, chyba 200 albo 300 tysięcy chyba z przodu, pół miliona środek i chyba jakieś 60 tysięcy tył. Bardzo fajnie się tym jeździło. Na tych kołach oczywiście nie będzie przyczepności, szczególnie, że teraz jest zimno. Najczęściej jeżdżę na GRP, na tych tutaj, które możecie sobie zobaczyć, to są takie medium hardy. Jeszcze tam jest określenie, że felgi są rigid, te sztywniejsze. Na razie takimi się bawiłem. Kiedyś miałem jeszcze takie softy w X-Ray, one się jeszcze lepiej kleją. Na tych pakietach, na tych kołach okolice 12 do 14 pakietów żywotność wynosi. Takiej mieszanej jazdy, bardziej jazdy, no wiadomo, że nie, ale nie ograniczania się z jakimiś tam slajdami, driftami. No, nie z chęcią zabicia tych kół i zmielenia, nie cały czas driftowania, ale raczej jeżdżenie z elementami jakiegoś tam, powiedzmy, power slajdów, driftów, jak to nazwać. No, jeżdżę tutaj albo na tych bashingach, w ogóle te bashingi bardzo, bardzo mile wspominam, bardzo fajne pakiety 6500, 2x3S, albo na CNHL-ach, też 2x3S hardach, one mają tam 8200. Na razie nie modziłem nic więcej, robiłem tak jak mówię, trzymam się tego, co tu chciałem zrobić, idę po kolei. Ja dużo tym modelem nie jeżdżę, nie mam za bardzo czasu, zresztą czekam, aż się zrobi ciepło.
Fajnie, bo wiadomo, że można tu multum rzeczy włożyć, ale na razie robię tylko to, co według mnie konieczne, żeby cieszyć się jazdą, czyli no, dobre chłodzenie. A tak na razie zostawiłem taki, był tam jest chyba 15. Tutaj do takiej jazdy parkingowej, że tak powiem, prędkość maksymalna jest niezła, a kopa ma naprawdę fajnego, nawet na seryjnym combo. Dobre serwo, dobre chłodzenie, 6S, dobre zalanie dyfrów i koła. I w tym modelu więcej nic nie potrzeba, żeby się nim cieszyć. Potem to już są, wiadomo, rzeczy fajne, jeszcze lepsze, bajery, trochę wizualne, trochę jakieś tam no, techniczne też pewnie, ale nie trzeba według mnie tego robić. Do tego, co, no do takiej jazdy, którą ja, powiedzmy, lubię, sprawia mi frajdę i uprawiam. Warto tu założyć te fendersy, żeby ten syf nie leciał tak do środka, ale i tak nie jest źle. Nie trzeba. Dobra. Zamykam. Pakiety naładowane. Coś się polata. Trzymajcie się.